Witajcie widzowie w następnym odcinku. Dziś oprowadzę Was po naszym serwerze, który stworzyliśmy razem z Ksawerem przez ten cały czas. Tak, przez ten cały czas robiliśmy serwer o nazwie J Kurczaczki M C i na serio długo się nad nim staraliśmy. I dziś chciałbym Was po nim oprowadzić. Na samym początku prosiłam Was, obyś, abyście zostawili subskrypcję oraz łapkę w górę, a ja już nie przedłużając pokażę Wam, jak wygląda serwer cały. Więc tak. Wejdźmy sobie na sam środek spawna. I po pojawieniu się na spawnie widzimy piękne beacony, które układają się w logo naszego kanału. Jak idziemy dalej, mamy tablicę zasad, możecie sobie zapauzować i przeczytać. Mamy parkura, którego przy okazji spróbuję przejść. Jasne, no ale pokażę Wam, co jest na końcu parkura przy okazji. W końcu parkura mamy potkę od kurczaczki, która daje dosyć dobre efekty. Mamy tutaj palmę dekoracyjną, kowadło, enchanting table, craftingi, no i portal do endu. End w sumie mogę Wam zobaczyć, pokazać teraz. Mamy tu jeszcze fontannę. No i możecie sobie zobaczyć. Tak wygląda end. No, nie wiem, czy jest taki cudny, ale <laughs> całkiem spoko. Jak na end. Pójdźmy sobie na spawna. No i co? Mamy jeszcze coś tutaj na spawnie. To jest taka magiczna ścianka. Mamy tutaj nadniebne walki oraz strefę atrakcji. Pójdźmy sobie na strefę atrakcji. Teleportuje nas tutaj. I na strefie atrakcji są atrakcje. <laughs> Kto by się spodziewał. Mamy tutaj na przykład takiego oto parkura. Kolorowe łódeczki, które Wam zaraz pokażę. Kolorowe łódeczki. Eee, mamy tutaj jeszcze roller coastery, którymi się przejedziemy. Będziecie oczywiście mogli już jutro sprawdzić sobie, jak te roller coastery działają. Dobra, mamy wagonik. Przejedźmy sobie tędy. Czyli najpierw kolejką, którą ja budowałam. Potem przejedziemy sobie Ksawerego. Uuu!
Idziemy. No to na Fullbright mi nie działa, ale to jest nieważne. Idziemy sobie. To jest już koniec. Ups, guzik zniszczyłem przez przypadek. I teleportujemy się tutaj. Klikamy i wracamy. Czas teraz na kolejkę Ksawerego. Tutaj mamy. Mamy oczywiście cudną instrukcję tutaj. Trzymaj W i puść W, tam będzie potem. Trzymamy W i puszczamy. Nie wnikajcie, co to jest. Ja mogę sobie to wyrzucić. Jedziemy. Nic nie klikamy. To jest już więcej akurat emocji. Tutaj sobie jedziemy tak. Odpychamy się. Jedziemy. Tutaj idziemy pod wodę. Spadamy. Odpychamy się, jedziemy do góry. Tunel. Idziemy do wody. Teleportujemy się tutaj. Bierzemy minecarta. Idziemy. I teleportujemy się tutaj. Całkiem fajne. A teraz pójdźmy na spawna i pokażę, pokażę wam kolejną rzecz, czyli nadniebne walki. Dobra, nie wiem, czemu ja to tak powiedziałam. Klikamy guzik i to teleportuje nas w bardzo sos miejsce. Mam tutaj balona i takie oto guziczki tutaj. Powrót rozpocznij. Co to jest? Na sam początek pokażę wam chociaż mieczykiem, żeby to wyglądało, chociaż żeby się nie lubił. To daje nas do góry i w nadniebnych walkach chodzi o to, że będziemy po prostu się bić, ale w powietrzu. Czekamy, aż minie nam blindness, darkness, przepraszam. Pojawiamy się w magicznej krainie z chmurkami i balonami. Ale ja nie będę akurat czekał, aż mi minie efekt. Ja po prostu sobie usunę te efekty. Zaraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. Tylko muszę wejść do Ender Chesta. O właśnie. Tutaj mam wszystkie przedmioty w tym shulker boxie, które są bardzo ważne. A czemu są bardzo ważne?
Otóż to są wszystkie przedmioty eventowe. Dobra, nie eventowe, po prostu przedmioty takie niemagiczne. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, mamy miecz J Kurczaczki, kilof J Kurczaczki, motykę J Kurczaczki, siekierę J Kurczaczki, tarcze jakieś, potki, hełm, korona J Kurczaczki i klata, usuwacz pajęczyn i kilof J Kurczaczki. I te wszystkie przedmioty będziecie mogli zebrać, zdobyć. Jeszcze nie powiem wam, w jaki sposób. No ale cóż. No, jakby serwer udał się nam. Mamy w ogóle tutaj jeszcze domki do dekoracji, ale kto by zwraca uwagę na domki. No i co? To wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie suba, lajka oraz nie zapomnijcie, że jutro start serwera. A pod koniec pokażę wam ostatnią rzecz, czyli kopalnię. Normalna rzecz, kopiecie sobie, kopiecie sobie, kopiecie sobie. Czekacie chwileczkę, z piętnaście sekundek i się to odnawia. Możecie sobie zobaczyć, poczekajmy sobie. No. A teraz już na serio. Pa, pa!